Witam Was wszystkich.
Witam Was wszystkich. Idziesz na kolejny poziom. Dzisiaj mam gościa specjalnego, którego chcę Wam przedstawić za momencik, ponieważ bardzo ważne jest, żeby każda z Was mogła zobaczyć tą drugą stronę, tą drugą perspektywę. Dlatego zaprosiłam Olgę. Olga, dodaj siebie już od razu do live na Insta, żeby każdy mógł Ciebie zobaczyć. There we go.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Szukaj. Sukces z pasją. Kurde blaszka.
Live w tym momencie. I będziemy mogły. O którym poziomie myślisz w tym momencie dla siebie w biznesie i w życiu? To jest tak naprawdę sprawa klarowności. Musisz najpierw wiedzieć, że coś jest większego dla ciebie. Że coś jest dla ciebie, o czego jeszcze naprawdę nie odkryłaś. Więc dodam ciebie tutaj.
Jestem!
Here we go! A więc witaj, witaj Olga, witam Ciebie i na Facebook, i na Insta. Więc dwa słowa o Oldze. Olga pojawiła się w moim życiu kilka lat temu.
5,5.
Pamiętasz? O, tak, kiedy zadzwoniłaś do mnie i za moment o tym powiemy. Jestem niesamowicie dumna z Ciebie, Olga, ponieważ to, gdzie Ty byłaś, jak się spotkałyśmy, a to, gdzie jesteś tutaj, to jest dosłownie ta przestrzeń ogromna, kiedy Ty podjęłaś decyzję, sam wiesz, że podjęłaś decyzję, że jest coś więcej dla Ciebie, że chodzisz na kolejny poziom. I już miałaś tą, to jest ta ważna cecha właśnie dla każdych z Was, który chce pójść na kolejny poziom, miałaś tą iskrę, to pragnienie, że hej, wiesz co, jest coś więcej dla mnie, hej, wiesz co, jest kolejny poziom dla mnie. Miałaś już to coś, tą iskrę. To jest ważne, żeby to mieć, tą pasję, to coś. Ty to miałaś, więc od razu zobaczyłam, że hej, Olga tam pójdzie. Tam pójdzie. Trzeba tylko namalować dla ciebie plan. Więc kiedy ja cię poznałam, ty już byłaś w swojej pasji biznesu paznokciowego, w beauty.
Jako mistrzyni chodziłaś przez różne etapy swoich konkursów. Stałaś się nawet królową paznokci w Europie. Oh my God! Czyli były osiągnięcia i chciałaś czegoś innego. Chciałaś pójść po biznes tak naprawdę online, ponieważ powiedziałaś: Ewelina, ja też chcę mieć wolność pracy z laptopa, tak? I naprawdę zarabiania, tak jak sama powiedziałaś, sky is not the limit, czyli zarabiania tyle, ile chcesz, bez limitów. Więc no, czy mogłabyś opowiedzieć tą drogę właśnie, co się zadziało, kiedy ty byłaś tam 5 lat temu, jak się spotkałyśmy, jak po raz pierwszy Olga zadzwoniła do mnie, że chce mentoring. Ja mówię, ale tego nie ma w karcie. Ja robię grupowe spotkania albo na żywo, grupy same. A Olga, 1 na 1. Powiedz, dlaczego zdecydowałaś się coś takiego?
Mam przekonanie, że zawsze personalizowane rozwiązania są najlepsze, że wtedy jesteś ze mną, dla mnie i pracujesz jakby dosłownie w tym hiperfokusie, a ja jestem osobą z hiperfokusem. Myślałam na początku, że to jest taka słaba cecha, że ja po prostu nie widzę nic po bokach, ale to jest zarąbiste, bo ja po prostu mam tylko ten cel i po prostu nieważne, co się dzieje po drodze. Więc teraz obie wiemy, że to jest przepaść, którą pokonałam. Do tej pory trudno jest mi sobie w ogóle jakby to ogarnąć, bo zaczęłyśmy od tego, że ja w ogóle nie pracowałam online, że ja byłam wyłącznie przy biurku piłując paznokcie. I oglądając tylko twoje medytacje i będąc tam w jakimś jednym programie, chyba Superwoman wtedy w ogóle coś tam krążyło po prostu, w ogóle już wtedy ty to tak opowiedziałaś, że ja nie wiedząc, o czym jest ten program, ja mojemu trenerowi wtedy na siłowni powiedziałam, mówię: Tomasz, ja będę zajebista. Ja po prostu po tym programie to po prostu wióry się sypią, nie? I on mówi, jesteś jakaś nienormalna, ale ci tego życzę. I już po Superwoman, po twoich medytacjach, bo to w sumie był COVID. To był COVID. Tak. I ja podziwiałam to, że ty możesz zostać zamknięta w jakimkolwiek kraju, w jakimkolwiek miejscu i robić to, co robisz, jeszcze zarabiać, a nie, że po prostu zamknęli mi wszystko i ja po prostu mam takie, i co teraz? I co dalej? I jakby dlaczego ktoś ma mi zabrać możliwości? I zawsze potrzebowałam tej wolności. I tak miałam tą pasję, to pragnienie i ja cały czas mam wrażenie, że ja cały czas wiem, że jest coś więcej, że po prostu to się nie kończy, że ten apetyt się nie kończy.
Czyli zobaczyłaś dla siebie właśnie tą drugą stronę, że można robić coś, co daje tobie i przyjemność, czyli robisz to, co ciebie spełnia i zarabiasz na te pieniądze, to jest też zarazem twój biznes i jeszcze sprawiasz różnicę, pomagając innym ludziom, bo COVID rzeczywiście naprawdę był tym transformacją dla wielu ludzi, gdzie wiele biznesów się zamknęło na przykład, a wiele ludzi też skorzystało z tego.
Tak.
To jest wszystko sprawa o tym, co będziemy za chwilę mówić, mindset. Mindset.
Dokładnie.
Bo największą pracę, jaką zrobiliśmy tutaj, tak naprawdę to jest mindset, praca z mindset. Bo co z tego, że mogę Ci pokazać strategię biznesową? Ja zawsze mówię, strategia nie jest problemem.
Jeśli tak by było, jeśli sama strategia byłaby problemem, to każdy, co używa strategii, miałby super wyniki. Jak jedna osoba ma wyniki z tą strategią, to druga też by miała. Bierzesz strategię, używasz 1, 2, 3. Ale tak nie jest.
Szablon.
Tak nie jest. Więc powiedz, Olga, dlaczego tak nie jest? Co się zadziało u ciebie?
Wiesz co, myślę, że zasługą tego mentoringu było to, że ty mnie nie negowałaś. Że tak naprawdę te moje mistrzostwa, tak teraz z perspektywy czasu, to w ogóle nie miały sensu. Bo ja przeznaczałam na to naprawdę duże godziny, duże pieniądze i ja w to szłam tylko po to, żeby mieć kolejne osiągnięcie, bo ja po prostu potrzebowałam, żeby coś jeszcze pokazało mi, że jestem super specjalistką, że jestem wystarczająco dobra, a tak naprawdę gdyby przekuć ten wysiłek i te pieniądze w ogóle jeszcze bardziej w mindset i bardziej w rozwój, to ja nie mam pojęcia, co by się wtedy wydarzyło, bo i tak jestem bardzo daleka od biurka, gdzie siedziałam z klientkami i tak naprawdę zmieniałam tylko przy biurku klientki albo kursantki.
Tak.
Ja mam biznes online, ja teraz w ogóle wyłącznie pracuję z domu, ja zmieniam sobie po prostu <laughs> pomieszczenie, z którego się łączę albo z moimi klientami, albo gdzie coś nagrywam.
Tak, brawo.
A jak mi pierwszym razem powiedziałaś, Olga, może będziesz robić to online, to ja powiedziałam, Ewelina, jak ja mogę uczyć ludzi paznokcie robić przez komputer? Ja muszę ich tam za rękę złapać, to jest niemożliwe. A oni mają lepsze rezultaty po tych szkoleniach online niż po tych stacjonarnych, bo mają więcej czasu, mają inny zoom w ogóle na to wszystko, czego mogą się nauczyć, więc no to jest kosmos.
Czy możesz, Olga, powiedzieć właśnie, co się zadziało <clears throat> podczas naszej współpracy, kiedy ty przyszłaś, biznes stacjonarny, ja tobie tutaj mówię, przechodzimy na online, w ogóle, żeby zeskalować to, jak możesz nie być online. Ja bym się w głowie wtedy nie mieściło, no nie możesz być online. Co to było? Co ty usłyszałaś wtedy? Bo to może być ten wiecie, też złoty grail, ten golden nugget dla wielu osób, które muszą to usłyszeć od ciebie, że ty zobaczyłaś coś innego i powiedziałaś, dobra, online, dobra.
Po pierwsze, to ja ufam osobom, z którymi pracuję. Jeżeli ja się decyduję na mentora biznesowego, to ja mu ufam, że on wie, co jest dla mnie dobre, bo jak ja bym wiedziała sama, co jest dla mnie najlepsze, to ja bym wtedy nie potrzebowała mentora. Więc jeżeli mentor tak do mnie mówi, a ja sobie myślę, no dobra, kurwa, nie mam nic do stracenia. Okej, let's do this. Po prostu.
That's it.
Bałam się, jak cholera się bałam, bo to był dla mnie w ogóle jakby obcy świat, ale biorąc pod uwagę, że byłaś w stanie mi tą drogę pokazać, każdy krok, co trzeba zrobić, że nagrać, że strona ok, ale że tego jest potrzebna kampania, że reklama, że coś, jakby wsparcie było na każdym etapie, bo ty mogłaś mi pokazać każdy krok i wszystko, czego mi potrzeba, żeby to działało, a nie żebym ja nagrała szkolenie online i czekała, aż spadnie mi z nieba klient. No to myślę, że to był ten game changer, że ja wiedziałam, że ty masz po prostu pomysł na mnie i że ja nie muszę sama tego rozkminiać, że nie muszę tego szukać.
Mega, mega. To jest bardzo ważne, co powiedziałaś, A tak naprawdę dla każdej osoby, która przychodzi, czy to jest 1 na 1 mentoring, tak jak ty przeszłaś, czy to są mastermindy, to jest właśnie ta decyzja, że najpierw ta osoba, i ty miałaś to w sobie, zaufała sobie też. Bo ty zaufałaś mi, że ja tobie pokażę drogę, ale że zaufała sobie, okej, nie mam nic do stracenia, więc jakby pragnienie, że jest coś więcej dla mnie, było większe niż strach. Okej, strach jest zawsze. Coś nowego, nasze ego nas trzyma, podświadomość nas trzyma w tej jaskini, jak ja to nazywam. Ale jest mega ważne, że to pragnienie w tym sercu, to, że oh my God, jest ogień, nie mogę się doczekać i jest większe niż sam strach.
A ja też zobaczyłam pieniądze, bo to jest ważne, że jakby ty pokazałaś mi najpierw drogę na tym, co ja już jakby praktykowałam, że ja odpalałam live'y i że ja później to jakby była strategia po prostu dosłownie.
Right? Więc
Ja pamiętam to spotkanie. Olga, ty nie możesz nie sprzedawać na Black Friday. Ja nie wiem, co sprzedawać na Black Friday. Ja wezmę mojego chłopaka od strategii, my coś wymyślimy. Ja pamiętam to spotkanie, po prostu te tipy i ten moment, kiedy mój mąż powiedział, nie czaję, co ty do mnie mówisz, co ci tam kazali zrobić, ale ja zabieram dziecko do dziadków i sobie rób. I po prostu zrobiłam tego live'a, na którym, mimo że nie było wtedy linków sprzedażowych, tylko każdy musiał to ręcznie wyklikać, ja zarobiłam takie pieniądze, że ja wiedziałam, że to już jakby, że to nie może nie działać, jeżeli to był jeden live na małą skalę.
brawo. Tak, tak, mega, mega, dokładnie. Bo właśnie pieniądze są bardzo ważną częścią tego procesu. Dlatego mówię o pieniądzach, jak wiesz, ja bardzo dużo mówię o pieniądzach, wolność finansowa, money, money, money mentor. Dlatego, ponieważ kiedy każda z Was podejmie decyzję, że idzie na kolejny poziom i zobaczy jakiekolwiek pieniądze, to jest jakby dowód. To jest taki dowód i to jest taki <clears throat> jakby w ogóle bezdyskusyjny, twardy przykład, że idziemy dalej, że idzie, okej, są w tym pieniądze. I to jest ważne, bo kiedy każdy z Was zacznie na przykład zarabiać na tym, co chcesz robić, i otwiera jakby się jakieś światło w tunelu, oh my God. I nasz umysł działa bardzo specyficznie też, jak u Ciebie zaczął działać, Ty zaczynasz nagle widzieć i więcej. Kolejny puzzle jakby się otwiera.
Tak.
A, okej, jeszcze to, Black Friday mogę sprawdzić, o jeszcze to, jeszcze. I nagle jakby się otwiera nowa perspektywa, ale tak naprawdę to jest ten shift, o którym mówię. Transformacja tożsamości. Kiedy z tożsamości działam tylko online, robię to, co robię, tak zarabiam pieniądze, wymieniam czas na pieniądze, to, to, to i nagle jest ten moment, kiedy Coś się dzieje, taki klik się dzieje, a to jest ten właśnie shift, kiedy my zaczynamy utożsamiać się z czymś nowym, z czym się nie utożsamialiśmy przedtem.
Dosłownie.
I powiedz, Olga, dla osób, które myślą albo o mentoringu 1 na 1, albo o jakimś mastermind, ale zastanawiam się, to dla mnie, nie dla mnie, dam radę, może mi nie pomoże, wszystkim tak, tylko nie mi. Co byś takiej osobie opowiedziała, która wątpi w siebie, czy w ogóle w swój sukces?
To się zaczyna od decyzji, że jeżeli ty czujesz, że chcesz osiągnąć coś więcej, to trzeba zrobić ten krok, bez względu na to, jak bardzo się boisz i bez względu na to, co myślisz na swój temat. Jeżeli to będzie ta decyzja, że ja chcę i pójdę dalej, to ja zrobię wszystko, żeby pójść dalej i znajdę drogę i znajdę tą odwagę w sobie. Nie ma czegoś takiego, że ja teraz potrzebuję najpierw uwierzyć w siebie, zbudować sobie jeszcze, nie wiem, wielkie konto na Instagramie i jeszcze potrzebuję, nie wiem, 10. kurs i dopiero wtedy się zgłoszę do mentora. Niech powie mi to mentor, że widzę, że może by ci się coś przydało. To jest inna perspektywa. Ja też pracując już jeden na jeden z ludźmi mam coś takiego, że czasami ktoś przychodzi do mnie w innym temacie i się okazuje po kilku miesiącach, że Olga, nie no, ja widzę, że to nie ma sensu. Widzę, że, nie, że to, po co przyszłam, to w ogóle jakby nie.
Mhm. Tak.
Ale to jest decyzja na początku zmierzenia się ze sobą, odwagi. To nie jest tak, że mentor pomoże każdemu w taki sam sposób, bo to zależy od ciebie.
Mhm.
Bo mentor wykonuje swoją robotę na 100%, ale ty jesteś na końcu. Więc jeżeli ty mi dajesz zadania, ja mówię, no Ewelina, jakby 2 tygodnie, nic nie zrobiłam, no to jakby do kogo ja mogę mieć pretensje, że ja nie mam wyniku, jeżeli to ja nie wykonam swojej pracy. Ty jesteś moim drogowskazem, ja jestem wykonawcą.
Mhm.
Albo pojadę tą drogą, z tą nawigacją, albo ją oleję.
Super, że to powiedziałaś. Super, że to powiedziałaś, ponieważ kiedy ja przechodzę przez rozmowę kwalifikacyjną z osobami, które chcą mieć mentoring, to to jest pierwsza rzecz. To musi być sprawczość. Bo tak jak się mówi, do tanga trzeba dwojga, po polsku powiedzenie. Do tanga trzeba dwojga, dokładnie. Musi być cały czas infinity. Energia, energia, energia. Ja nawet mówię w moim mentoringach, <clears throat> bardzo teraz zaczęłam podkreślać to, że działamy z energią holistycznie, męska, żeńska, kiedy tutaj jest kreatywność, pomysły, plan, ta żeńska energia, ta cała intuicja, kreatywność, którą ja buduję cały czas, a z drugiej strony od tej drugiej osoby musi pójść ta męska energia, działanie, strategia, strategiczne działanie, czyli połączenie tego wszystkiego. I jak ta osoba zrozumie, że tak naprawdę trzeba połączyć obydwie energie, to wtedy mamy flow, wtedy mamy rezultaty, wtedy idziemy po swoje.
Ważnym aspektem u Ciebie, Olga, tak wspaniałe rezultaty, gratulacje, z biznesu, który zaczęłaś właśnie stacjonarnie, paznokcie, później przeszłaś do tak naprawdę mentora paznokcie, bo uczyłaś ludzi, robiąc kursy, jak stać się osobą, która ma swój nawet salon i zajmuje się paznokciami ludzi. Przeszłaś teraz tak naprawdę do astrologii, astro coach i pomagasz ludziom przewidzieć w ogóle, w którą stronę powinni pójść.
Tak, tak.
Więc to jest naprawdę jakby totalnie zmiana, nawet można przebranżowanie siebie. Więc chciałam pokazać tutaj na żywym przypadku, czyli tobie, jak można mieć rezultaty w czymś i mieć fixation, to zafiksowanym być w czymś i można mieć kompletną zmianę i cały czas ta zmiana i przebranżowanie, tam był cały czas ten jeden punkt non-stop, który tobie pomaga iść wyżej i wyżej i wyżej.
Tak.
Czy ty wyłapałaś, co to było? To możesz się podzielić, co to jest u ciebie.
Ja potrzebuję czuć pasję i radość z tego, co robię. Jeżeli coś mnie już nie jara, to po prostu to, ja to nazywam po prostu, jakbyś się tortem przejadła. Jest twój ukochany, ale zjadłaś już dwa i po prostu nie jesteś w stanie go nawet powąchać. I to jest właśnie historia o tym hiperfokus, że po prostu jeżeli przeznaczasz całą energię i się jakiś temat dla ciebie kończy, to bądź ze sobą szczera i on się kończy. I w ogóle spotykamy się w super momencie, muszę to powiedzieć, astrologicznym, bo jesteśmy właśnie teraz, w sumie godzinkę temu była kulminacja pełni księżyca w Pannie i zaćmienia, czyli z jednej strony mamy uporządkowanie i tego, co ja trzymam pod kontrolą i zaćmienie mówi, oho, a teraz zobacz, co z tobą zostanie, jak zakryje ci to, co jest takie super oczywiste dla ciebie. Czyli faktycznie zobacz swoje talenty, a nie to, co o sobie opowiadasz. Także totalnie piękna historia mindsetowa, że teraz jak nie jesteś elastyczny i nie jesteś w zgodzie ze sobą, to się po prostu męczysz.
Tak, to jest mega ważne. I z drugiej strony jeszcze właśnie mentor, u mnie wszystkimi moimi mentorami było tak samo, że ten mentor może być takim światłem, dosłownie tym światłem, który pokazuje tobie tą drugą stronę, perspektywę w ogóle. Okej, ty jesteś oczywiście tutaj, oczywista oczywistość dla ciebie, a ja jestem z dystansu, ja ci mogę pokazać, nakreślić, pokazać czasami niewygodną prawdę, bolącą prawdę.
Tak, tak, tak.
Okay? I to jest ta największa transformacja z mentorem, kiedy jest ten przeskok, kiedy właśnie mamy ten dystans i nagle możemy zaobserwować tak naprawdę, gdzie powinniśmy iść, bo tam jest nasze przeznaczenie, tam jest nasza moc. Więc to jest mega, mega ważne.
Dosłownie.
Więc Olga, czy polecałabyś w ogóle taką pracę z mentorem?
Zawsze. Zawsze ten 1 na 1 to jest złoto. To jest po prostu warte zainwestowania każdego czasu, każdej niewygody. O Jezu, ile ja się też upłakałam na tych mentoringach, to też trzeba przyznać, że to nie było łatwe, bo to jest walka ze sobą dosłownie, bo ja coś znam i w tym się poruszam, w moich kolejnach w mózgu i nagle ktoś mi każe w ogóle inną drogą, off-road każe mi zrobić i jakby nie jest wygodnie, absolutnie nie jest wygodnie.
Tak. Bo moim zdaniem ja robię dobrą robotę, jak wyciągam ciebie ze strefy komfortu.
Tak i absolutnie robisz to codziennie.
Ja robię dobrą robotę, jak wyciągam, tak,
Tak, za każdym razem.
dokładnie. A więc mamy bardzo dużo zapytań o mentoringi, a ponieważ mentoringi 1 na 1 to jest coś, co ja trzymam wręcz i w bardzo ekskluzywnym gronie, gdzie mogę być dostępna, bo ja chcę dać siebie jak najlepiej. Dlatego w tym roku mamy jeden spot wolny, <laughs> bo ludzie jak przychodzą do mnie, jak przychodzą ludzie do mnie, to zostają jak Olga 5 lat.
Właśnie, bo to jest tak, że zaczynasz po prostu, co nazywam się, ćpasz tego mentora, jesteś na wszystkich live'ach, spotkaniach, masterclassach i jeszcze masz mentoring, więc po prostu jesteście razem non-stop.
Więc non-stop, tak. Z Olgą jesteśmy non-stop, więc link wrzuciłam wam do umówienia się na rozmowę. To jest po prostu na naszej głównej stronie sukcespasją.pl. Jak wejdziecie, tam jest nowy mastermind, Momentum, a tam jest link umów się na rozmowę. Wystarczy, że naciśniecie na to, aby umówić się na rozmowę i tam przejdziemy przez sesję klarowności. Jest to rozmowa, która jest bezpłatna, ponieważ ja chcę naprawdę znaleźć tą osobę, która jest najlepszym dopasowaniem. Dlatego teraz macie tą możliwość, żeby to zrobić, żeby się tę rozmowę umówić. Więc Olga, na sam koniec powiedz, co teraz mogłabyś powiedzieć komuś, kto jest na tym tak zwanym, jak to mówi, taki edge, w tą stronę czy w tą? Nie wiadomo, w którą stronę iść. Edge. Na pograniczu.
Weź kogoś, kto jest tam, gdzie ty chcesz być. I wtedy będziesz wiedziała, która strona jest twoja.
Amazing.
Czasami nigdy nie jesteś w stanie zobaczyć aż tak dużej perspektywy, jak osoba, która już jest i dalej niż ty i ma jeszcze swoją własną wizję. To jest po prostu 100 miliardów kilometrów dalej niż jesteś ty tu i teraz i nawet twoja wizja.
Tak. That's it. Dokładnie. Dziękuję, Olga.
Dziękuję.
Więc samych sukcesów dla ciebie i dla wszystkich z was, którzy się decydują, love, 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 którzy się decydują na to, żeby iść po swoje, żeby wejść na kolejny poziom, żeby wybrać w końcu siebie, bo teraz jest ten rok, tak jak sama Olga mówi, że to jest ten rok z astrologii, przewidujesz, to jest ten rok naprawdę znaczący dla wszystkich z nas. 2025 znaczącym rokiem zmian przeróżnych, dużych zmian na świecie, które się dzieją teraz, więc to jest decyzja do podjęcia.
Idziesz po swoje. Jeszcze raz dzięki, Olga, i powodzenia życzę Wam wszystkim.
Dziękuję.
<clears throat> Umów się na rozmowę, żeby ktoś z mojego zespołu lub ja mógł z Wami porozmawiać o klarowności i wtedy możemy wybrać najlepszą ścieżkę dla Ciebie. Wtedy będziesz wiedziała, wiedział, w którą stronę masz pójść, co będzie dla Ciebie najlepsze. Tam ułożymy plan, konkretny plan, żeby pójść na kolejny poziom.
Pa, pa.
Pozdrawiam, ciao, dzięki.